Witajcie na kanale Kwasogranie. Pane Kole za sterami Wisły Kraków. Ostatnio dostaliśmy spore bęcki od Manchesteru City. Dzisiaj przyjdzie nam się zmierzyć z Rakowem Częstochowa i zespół, mam nadzieję, że będzie gotowy na to spotkanie. Mecz z Koroną, mecz z Koroną. Może w sumie wystąpić pierwsza drużyna. Jedyne zmiany, których dokonamy, to z tego co pamiętam, Cipriani prosił o występ, więc on wystąpi na pewno. Cipriani. Paryzek, jak coś będzie tutaj na ławce rezerwowych. No właśnie, Zażyrę. Żukrowski, Krzyżanowski, Chorwat, Enali, Zaskórasia. Dajmy Kolanko, dajmy też Pocheta Kolanko. Terlipowski tym razem sobie odpocznie. Reszta zawodników zostaje. Lebronton, Rodado w lidze. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Mam nadzieję, że dobrze. Okoniewski. Jeszcze Okoniewski nam został. Tutaj jest Latte, więc Latte ławka, Okoniewski wskakuje do składu. Na pewno będzie mógł sobie pograć. Zapraszam Was na mecz z Rakowem. Trzecia pozycja Rakowa. Zobaczmy, jak wygląda ich skład. Jest Krzyżak, jest Arsenicz wiecznie w Rakowie. No i teraz spróbujemy odbić się od dna po meczu z Manchesterem. No i zmazać tą skazę po meczu z Radomiakiem, gdzie w 90 chyba pierwszej udało nam się dopiero wyrównać. Lebronton kolejny raz, kolejny raz w podstawowym składzie. Myers. Gerbowski 1-0. Piąta minuta. Raków Częstochowa zdobywa pierwszą bramkę. Zobaczmy, jak do tego doszło. Tutaj błąd w ustawieniu, niezablokowany, zasłonięty Gerbowski. Lederman, Gryszkiewicz.
Dobrze Wiślacy, ale na ten moment faulowali Wiślacy. Będzie rzut wolny przed całym polem karnym. Myszor. Grek będzie wykonywał ten rzut rożny. Nie, skoczyli do piłki Wiślacy. Na szczęście przejął futbolówkę Chodyna, ale dużo z tą piłką nie zrobił. Teraz Cipriani, Rodado ma piłkę przy nodze, pojawia się do gry Lebronton, Rodado wzięty w kleszcze, no i niestety wygrywają pojedynek z jednym z lepszych strzelców w historii Wisły Kraków. Lebronton, Płacheta nie może sobie tutaj poradzić w dzisiejszym meczu. Znowu Wisła źle wchodzi w to spotkanie. O i teraz problemy. Dobrze, że piłkarze Rakowa w pewnym momencie zawahali się do oddania tego strzału, bo tutaj możemy powiedzieć tylko jedno. Gonzales. Rzut karny. Gerbowski przeciwko Benitezowi. Benitez, Benitez, Gerbowski 2-0. Wyczuł stronę Gerbowski. Niestety Raków Częstochowa świetnie wszedł w to spotkanie. Widać, że czują się bardzo dobrze na R22. Zawsze te mecze z Rakowem były ciężkie, trudne, ale dzisiaj po tej przegranej z Manchesterem myśleliśmy, że będzie to mecz, w którym no, pokażemy klasę. Pokażemy klasę. Niestety tak się nie dzieje i pachnie trzecią bramką. Pachnie trzecią bramką. Dobre przełożenie, teraz Chodyna, 41 minuta, to jest pewnie jedna z ostatnich akcji w tej połowie. Chodyna wyciska jak najwięcej z tego ataku. Lebronton, Rodado, Rodado popatrzył, Lebronton, ale tutaj nie najlepsze zgranie Rodado i Lebronton. Mysz, Gryszkiewicz, Gonzalez wraca, Gonzalez za zawodnikiem Rakowa.
Będą zmiany. Rodado zejdzie, wejdzie Lebronton, Rodado wejdzie Okoniewski, za Ciprianiego wejdzie Ketia. Płacheta. Na razie Płacheta wyłączony z tych akcji ofensywnych. Teraz może się udać, ale nie wiadomo, gdzie jest Lebronton. Dopiero teraz Lebronton pojawia się do gry, ale Płacheta już postanowił chyba pociągnąć tę akcję dalej i traci futbolówkę. Mysz. Gerbowski 3-0. Błąd Gerbowskiego 3-0. Nie wyjdziemy chyba z marazmu w tym spotkaniu. 3-0. To wynik, który nie mówię, że jest nie do przejścia, ale na razie gra Wisły Kraków pozostawia wiele do życzenia. Enali szykowany już do zmiany. Tak samo Pieńko, który dzisiaj też rozgrywa bardzo słabe spotkanie. Raków, Płacheta. Jest to Koniewski, Chodyna. Wreszcie Chodyna. Może teraz Wiślacy zagrają dobrą piłkę. Lebronton. 3-1. Chodyna zejdzie, wejdzie Enali. Paryzek, Antonucci za Pieńką. Potrzebujemy troszkę świeżości w tych akcjach ofensywnych. Świetnie Lebronton. Tempo. Przymierzył, popatrzył. Ketia. Szczęście spalone. 66. minuta, krótka. Jest Enali już na stronie prawej. Enali ma sporo miejsca. Enali do boku schodzi. Lebronton, Antonucci, Antonucci. Mamy 3-2. Wraca nadzieja, wraca piękno futbolu. 3-2. Na raty Antonucci tutaj przedzierał się, ale udało mu się utrzymać przy piłce i mamy bramkę numer 2.
Teraz Raków Częstochowa atakuje Gonzales. Było blisko przejęcia piłki. Gonzales, dobrze, Gryszkiewicz, ale tylko na moment. No, chyba na spalonym, tak jest. 75. minuta. Myers, Gonzales, Płacheta. Problematycznie będzie jeszcze jedna zmiana, o ile będziemy mogli ją wykonać. Kolanko wejdzie zamiast Płachety. Ostatnie 10 minut. Wiślacy muszą zdobyć bramkę, która da nam przynajmniej punkt w tym spotkaniu. Ratujmy honor. Lebronton. Lebronton ucieka. Kolanko. Dopiero wszedł, ma sporo sił. Może wnieść coś do gry Wisły Kraków. Jest kłódka, czeka tutaj na partnerów, ale Lederman odzyskuje piłkę i gna na bramkę Wiślaków. Czy zabraknie czasu? Lederman holuje tą piłkę bardzo długo. Gerbowski jest rzut rożny. No niedobrze, niedobrze. Ukradną te cenne minuty piłkarze Rakowa. 5 minut do końca od bramki Wiślacy. 57 minuta. 87 minuta. Gonzales, czy dojdzie? Tak jest, ma tą piłkę przy nodze. Gonzales musi się zatrzymać, ale no podaje nie najlepiej do swojego kolegi z drużyny i teraz to Raków Częstochowa ma piłkę przy nodze. Nie oddadzą łatwo tej futbolówki. Ketia próbował ślizgiem. No i niestety przegrana z Rakowem. To jest kolejna przegrana z mocną drużyną Ekstraklasy. Przegraliśmy z Legią Warszawa, o ile dobrze pamiętam. Przegrywamy z Rakowem. Bardzo słaby mecz naszej drużyny. Antonucci pokazał walkę, ale gdzie był Cipriani? Gdzie był Pieńko? Tutaj nic się nie działo. Musimy cały czas pracować nad grą Wiślaków, pomimo tego, że wydawało się, że ta drużyna jest już ułożona, że ta drużyna ma charakter, że ta drużyna ma charakter zwycięzców, to jednak spotkaliśmy się drugi raz ze ścianą.
Dziękujemy za poświęcenie nam tych paru chwil. Chcielibyśmy zadać kilka pytań.
Przegrywamy.
To wszystko, dziękuję.
Mam nadzieję, że nie jest to dołek. Mam nadzieję, że mecz z Koroną Kielce przyniesie nowe odpowiedzi na trapiące nas pytania, dlaczego spadek formy wpływa teraz na grę naszych zawodników.
Imponujący występ, Okoniewski nie doszedł chyba do żadnego strzału. Wyjazd z Koroną, na pewno będzie przebudowa drużyny. Mamy mecz jeszcze z Verteza Ketie. Odrzucamy. Ketia zostaje na ten moment w drużynie. Wolałbym sprzedać Ciprianiego, który mniej wnosi do gry, ale wnosi, ale gra. Mecz z Koroną. Cukrowski, rozważę Twoją prośbę. Przygotujemy sobie zespół na to spotkanie. Zamiast Rodado zagra Lebronton. Tutaj widziałbym Pulululu, Latte, niech będzie w obwodzie za Rodado, Kolanko, Zachodynę Enali, wraca Skóraś, Cipriani niech zagra, Farina na lewą stronę, Lewkot, Poprawa i Sacek. Sacek. Patrzymy na ten skład, kto może jeszcze wspomóc drużynę. Tutaj Żukrowski chciał zagrać, więc może Żukrowski za Paryska. Tu za Pieńko widziałbym. Dobra, może niech Pieńko zagra, a w jego miejsce zagra Paryzek tutaj, gdyby była potrzebna zmiana, to zagra Paryzek. Płacheta wraca Terlipowski, który jest takim czarnym koniem. Lewa strona Żuberek tym razem, ławka rezerwowych, Latte, Okoniewski. Dobra, zróbmy w ten sposób. Zobaczymy, czy piłkarze będą zdolni na kolejne spotkanie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.